Buongiorno! Czas na szybkie włoskie espresso. Co powiedzieć zamiast secondo me, czyli według mnie? Możesz powiedzieć a mio parere, moim zdaniem. Per quanto ne so, z tego co wiem. Dal mio punto di vista, z mojego punktu widzenia. Spróbuj użyć następnym razem któregoś z tych wyrażeń. Tutto chiaro? Buona giornata a tutti!